Ostatni trening przed wylotem. Razem z Bartkiem, sparingi.
My heart races around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid.
Niedługo w Kanadzie. Cześć, pozdrawiam z Montrealu. Słuchajcie, idę sobie właśnie do marketu kupić coś do jedzenia. Miałem już coś tam nagrywać, ale de facto już jest któryś trzeci, czwarty dzień. Do tej pory trenowałem 2 razy dziennie, więc zrobiłem trochę więcej niż zakładałem na początku, ale ciężko jest tutaj nie trenować, bo na sali naprawdę atmosfera jest taka, że jest dużo, dużo, dużo osób. Każdy przyjechał tutaj i wie, po co przyjechał. Przyjechał trenować, więc no głupio mi było po prostu tego, nie robić tych treningów. Odpocznę sobie nieco w weekend. Wokół możecie sobie tutaj zobaczyć, jak to wygląda mniej więcej. Wszystko oczywiście w drodze. Mam wrażenie, że to jakieś takie bogatsze wieżowce, budynki, aczkolwiek dużo tu takich. W ogóle dużo, dużo, dużo aut dobrej jakości, dobrej klasy. Także na razie chyba tyle. Wylądowałem w jakimś chińskim markecie. Dużo różnych chińskich rzeczy. Słyszycie pewnie muzykę.
No dobra, jesteśmy teraz w jakimś centrum handlowym, w jakimś, gdzie jest dużo jedzenia chińskiego. No i próbujemy jakieś falafelka. Wracam właśnie do domu po spacerze, po długim spacerze. Pokażę wam, jak się mieszka w dormsach, tutaj koło salki.
I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams.
Tak sobie pomieszkuję tutaj. Nie są to może luksusy, ale jest wszystko, co jest potrzebne do treningów. Jest przede wszystkim łóżko, jest jakaś lodówka, jest coś, jest kuchnia, żeby móc skorzystać, tak? Ale najfajniejsze w tym wszystkim jest to, coś, z czym się nie spotkałem w Polsce, już co pokochałem w sumie. Koło pralki stoi coś takiego jak suszarka elektryczna. U nas się z tym nie spotkałem, ale już sprawdziłem, że są takie urządzenia. Po prostu po wypraniu wkładasz rzeczy na 20-30 minut i one są od razu suchutkie, automatycznie ci to wszystko suszy. Także tym, którzy trenują, czy to sporty walki, czy ogólnie sport, polecam, super rzecz.
My heart rages around like an ocean in my head.
Słuchajcie, ciekawostką może być to, że tutaj nikt nie pije wody z butelek. Wszyscy piją wodę dokładnie z tego kranu, ustawiają się w kolejkach.
Jako że woda tutaj jest dość dobra ogólnie. Kolejna ciekawostka. Tutaj chodzi się po sali nie w klapkach. Wszyscy buty zostawiają na zewnątrz. Natomiast po całej sali chodzi się na bosaka. Tak wygląda salka z rana, kiedy nie ma treningów. Zawsze jest ktoś na sali. A tak wygląda salka, kiedy są treningi. Jak widzicie, na macie jest dość dużo ludzi. Jest ring, za mną odbywa się kickboxing. Jest z kim porobić.
I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality.
Can I be your superhero? Superhero.